Witajcie kochani w kolejnym paranormalnym odcinku. Tematem jest top pięć paranormalnych historii, które na pewno Cię przerażą. Zapraszam do oglądania. Numer jeden na naszej liście to Wiedźma Bellów. W roku tysiąc osiemset siedemnastym we wspólnocie Red River w hrabstwie Robertson w amerykańskim stanie Tennessee mieszkała rodzina Bellów. John, jego żona Lucy i ich dziewięcioro dzieci. Wszyscy oni byli bardzo religijni. John był seniorem w miejscowym kościele baptystów. Pewnego dnia na polu John zobaczył przedziwnie wyglądające zwierzę. Miało ono ciało psa, lecz jego głowa przypominała królika. Zaskoczony mężczyzna strzelił w kierunku stwora, ale ten zbiegł. Tego samego dnia wieczorem, kiedy rodzina zasiadła do kolacji, usłyszała dziwny dźwięk w ścianach swojego domu. Przypominał on stukanie lub dudnienie. Rodzina była przekonana, że któryś z sąsiadów robi im głupi dowcip. W kolejne dni w domu słychać było coraz więcej strasznych odgłosów. Stukanie, szemranie, szepty, szuranie. Następnie w pokojach dzieci zaczęły się dziać zdumiewające rzeczy. Niewidzialne ręce zrzucały poduszki z łóżek. Meble podskakiwały i przesuwały się przez pokój, przelatywały kamienie. Sytuacja stale się pogarszała. Wkrótce Bellowie zaczęli słyszeć szepczące głosy, jednak nie mogli zrozumieć słów. Opowiadali, że brzmi to jak śpiew starej kobiety. Następnie zaczęły się fizyczne ataki na dzieci. Coś szarpało je za włosy, a jedna z córek, Elizabeth, była bita po twarzy, zaś na jej ciele pojawiały się odciski rąk. Rodzice zdecydowali, że powinna ona na jakiś czas przenieść się do sąsiadów. Jednak niewidzialna istota podążyła za dziewczyną. Kiedy Betsy zaręczyła się z Joshuą Gardnerem, tajemniczy głos powtarzał jej, żeby nie wychodziła za niego za mąż oraz zdradzał intymne sekrety mężczyzny i w końcu doprowadził do zerwania zaręczyn. Rodzina w końcu poprosiła o pomoc. W ich domu zebrali się sąsiedzi, którzy zorganizowali akcję ratunkową. Niestety nie przyniosła ona oczekiwanych skutków. Mężczyźni doszli do wniosku, że mają do czynienia z uznaną za czarownicę Kate Batts. Była ona poprzednią właścicielką ziemi Bellów. Wkrótce John zaczął chorować. Jego stan stale się pogarszał, a duch nieustannie go atakował. W tysiąc osiemset dwudziestym roku pan domu zmarł.
Głos oświadczył zebranym żałobnikom, że otruł Johna. Na pogrzebie głos wyśpiewał radośnie pijackie piosenki. Duch odwiedził wdowę jeszcze raz po pogrzebie. Zapowiedział, że wróci za siedem lat. I dotrzymał słowa. Przy ostatniej wizycie głos oznajmił, że powróci za sto siedem lat do bezpośredniego potomka Johna. Nie wiadomo jednak, czy tak się stało. Numer dwa. Duch Teresity Basa. Rok tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty siódmy. czterdziestosiedmioletnia Teresita Basa pracowała w szpitalu w Chicago jako terapeuta oddechowy. dwudziestego pierwszego lutego miejscowa policja dostała wezwanie do pożaru. Na miejscu odkryto nagie, zakryte materacem zwłoki Teresity. Śledztwo wykazało, iż kobieta została zasztyletowana, a później sprawca podpalił jej ciało. Z mieszkania zniknęła jej biżuteria. Policja początkowo podejrzewała byłego przyjaciela ofiary, jednak okazało się, że ma on alibi i śledztwo utknęło w martwym punkcie. Rok po tych dramatycznych wydarzeniach oficer prowadzący sprawę znalazł na biurku informację, żeby skontaktować się z doktorem Jose Chua. Pracował on w tym samym szpitalu co Teresita. On i jego żona Remedios, nazywana Remi, znali zmarłą, lecz nie przyjaźnili się z nią. Doktor Chua oświadczył, że jego żona jest opętana przez ducha Teresity. Kiedy Remi wchodzi w stan podobny do śpiączki, to może rozmawiać ze zmarłą kobietą. Doktor twierdził, że nie wierzył żonie, jednak sam słyszał wydobywający się z jej ust głos Teresity. Mówiła ona po filipińsku. Powiedziała, że policja potrzebuje pomocy w rozwiązaniu zagadki jej śmierci oraz że zabójcą jest pracujący w tym samym szpitalu pielęgniarz Allen Showery. Miał on przyjść do Basi w celu naprawienia jej telewizora. Zabił kobietę i ukradł biżuterię. Miała ona wartość nie tylko materialną, ale też sentymentalną. Ojciec zmarłej kupił ją we Francji dla jej matki. Morderca ofiarował skradzione kosztowności swojej dziewczynie. Zdumieni policjanci wysłuchali słów doktora ze sporym sceptycyzmem. Jednak zeznający znali bardzo wiele szczegółów, które nie były podawane do wiadomości publicznej. Znali nazwiska, numery telefonów, potrafili dokładnie opisać to, co zostało skradzione z mieszkania. Dlatego prowadzący śledztwo postanowili sprawdzić przekazane im informacje. Udali się do mieszkania Showeriego i jego partnerki. Zapytali podejrzanego, czy zgodzi się odpowiedzieć na kilka pytań. Ten dobrowolnie pojechał z nimi na komisariat. W rozmowie przyznał się, że miał naprawić telewizor Teresity, jednak kobieta odwołała spotkanie.
To wywołało podejrzenia śledczych. Pojechali do mieszkania Showery'ego i rozmawiali z jego dziewczyną. Ta stwierdziła, że Allen nie zna się na naprawie urządzeń elektrycznych. Zapytana o wisiorek i pierścionek, które miała na sobie, powiedziała, że to prezent od ukochanego. Okazało się, że biżuteria należała do Teresity Bassi. W końcu morderca przyznał się do winy. Sąd uznał zeznania ducha i skazał go na karę więzienia. Numer trzy. Nawiedzony przejazd kolejowy w San Antonio. Na obrzeżach San Antonio w Teksasie istnieje przejazd kolejowy. Nie byłoby w tym nic dziwnego, gdyby nie występujące w tym miejscu zjawisko. Jeśli zostawimy samochód przed samym przejazdem lub na nim i wrzucimy luz, to pojazd przesuwa się, jakby pchały go niewidzialne ręce. Najciekawsze jest to, że przejeżdża on przez przejazd pod górkę. Miejsce to jest znane jako nawiedzony przejazd kolejowy. Przyciąga wielu turystów. Wielokrotnie robiono tu doświadczenia i posypywano samochody mąką lub zasypką dla niemowląt. W momencie przejeżdżania przez tory na pojazdach pojawiały się podobno małe odciski rąk. Miejscowa legenda głosi, że w latach trzydziestych w tym miejscu zdarzył się tragiczny wypadek. Autobus wiozący dzieci z pobliskiej szkoły zepsuł się na torach. Kierowca zauważył zmierzający w ich kierunku pociąg. Próbował jak najszybciej zabrać uczniów z torów. Niestety nie zdążyli. Na miejscu zginęła cała dziesiątka i kierowca. Obecnie duchy zmarłych próbują uchronić innych przed strasznym losem. Dlatego jeśli jakiś kierowca stanie na torach lub zbyt blisko nich, dzieci próbują zepchnąć jego samochód w bezpieczne miejsce. Podobno rozlegają się tu też dziecięce krzyki. Inni twierdzą, że słyszeli śmiech i rozmowy. Niestety, opowieść ta nie została udokumentowana. W prasie z tamtego okresu nie ma wzmianek o tak tragicznym wypadku z udziałem dzieci. Miejscowa ludność i policja są nieco zmęczeni pytaniami o nawiedzony przejazd. Jednak legenda żyje swoim życiem. W sieci można znaleźć nagrania z przejazdu oraz zdjęcie, na którym wiele osób widzi ducha. Numer cztery. Diabeł z Devonshire. W nocy z ósmego na dziewiątego lutego tysiąc osiemset pięćdziesiątego piątego roku w hrabstwie Devon w Wielkiej Brytanii były intensywne opady śniegu. Cała okolica pokryta była białym puchem. Dziwne ślady na śniegu pierwszy zauważył piekarz Henry Pilk. Najpierw myślał, że to, co widzi, to ślady osła.
Jednak zastanowiło go, że są one równe i prowadzą w pojedynczych liniach. Czyli zrobiła je istota dwunożna. Zaalarmował o tym wydarzeniu sąsiadów. Zorganizowano wyprawę w celu odnalezienia dziwnego zwierzęcia. Okazało się, że ślady ciągną się przez sto sześćdziesiąt kilometrów. Co dziwniejsze, kiedy robiące je stworzenie napotykało na drodze przeszkodę, po prostu po nich przechodziło. Tropy odnajdywano na dachach, murkach granicznych, w ogrodach, na polach. Podchodziły pod drzwi domów, a następnie zawracały. Kiedy stworzenie napotkało wysoki mur, ślady urywały się przed nim i pojawiały się z drugiej strony. Czasem nieco skręcały, jednak z reguły szły w linii prostej. Biegły również w małych otworach, w żywopłotach czy rynnach. Urywały się nagle w szczerym polu. W raportach pisano, że psy nie chciały podejmować tropu i spłoszone uciekały. Nigdy nie wyjaśniono przyczyn tego zjawiska. Najciekawsze jest to, że podobne ślady na śniegu czy piasku w różnych latach pojawiały się również w innych miejscach, takich jak Belgia, Polska, Brazylia czy Szkocja. Podróżnik James Alan Rennie w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku twierdził, że na zamarzniętym jeziorze w Kanadzie był świadkiem powstawania tych śladów. Miała je zostawiać niewidzialna istota, która szła w jego stronę. Istnieje wiele teorii, które próbują wyjaśnić to dziwne zjawisko. Twierdzono, że mogą to być ślady różnych zwierząt, lecz zwykle nie pasuje kształt odcisku czy jego wielkość. Inna śmiała teoria mówi, że jest to wynik romskich rytuałów odpędzających demony. Ich uczestnicy mieli poruszać się na szczudłach. Jeszcze inni łączą te ślady z angielską legendą o Spring-Heeled Jacku. Numer pięć. Twarze z Belmez. Maria Gomez Camara mieszkała w Belmez de la Moraleda w Hiszpanii. Pewnego sierpniowego dnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku kobieta gotowała obiad dla swojej rodziny. Nagle zauważyła na palenisku plamy przypominające kobiecą twarz. Maria próbowała wyczyścić plamy, jednak cały czas było je widać. W końcu jej mąż, Juan, widząc jak bardzo niepokoją one jego żonę, postanowił zburzyć palenisko i zbudować nowe. Ku przerażeniu małżonków plamy pojawiły się znowu. Wkrótce zaczęły też wyłaniać się kolejne twarze. Rodzina próbowała za wszelką cenę się ich pozbyć. W końcu zdecydowali się na pokrycie podłogi warstwą cementu. Jednak upiorne plamy ciągle wracały.
Zdesperowany Juan postanowił kilofem rozbić podłogę. Jednak wiadomość o dziwnym zjawisku dotarła do burmistrza. Nakazał on wycięcie fragmentu podłogi i poddanie jej ekspertyzom. Zdecydowano się również na prace badawcze na terenie domu. Okazało się, że pod jego fundamentami znajdują się datowane na trzynasty wiek bezgłowe zwłoki. Wykopano je i pochowano ze starannością. Potem wylano nową podłogę. Jednak po kilku dniach twarze wróciły. Do tego zaczęły robić grymasy i krzywić się. Dom szybko stał się atrakcją turystyczną. Państwo Kamara pobierali opłaty za jego zwiedzanie. Na podłodze pojawiały się kolejne twarze. Każda z nich miała inne rysy i minę. Wieści o tym zjawisku dotarły do znanego badacza zjawisk paranormalnych, Hansa Bendera. Przyjechał on wraz z ekipą do Belmez. Sprawdził, czy twarze nie są fałszerstwem i przykrył podłogę folią, by zbadać jej wilgotność. Mimo prac na podłodze cały czas pojawiały się nowe wizerunki. Zarejestrowano nawet moment kształtowania się jednej z twarzy. Podłogę zbadano, zmierzono, zważono. Przeanalizowano jej skład chemiczny i prześwietlono. Nie znaleziono żadnych anomalii. Twarze pojawiały się przez kolejne trzydzieści lat. Podejrzewano, że Maria Gomez Camara jest medium i to ona przywołuje twarze. Jednak jej śmierć nie przerwała zjawiska. Łowcy duchów nagrywali w tym miejscu E V P. Na taśmach słychać krzyki i jęki. Tajemnicy twarzy z Belmez do tej pory nie wyjaśniono. Dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że te top pięć zjawisk paranormalnych bardzo Wam się podobało. Będę wdzięczny za każdy like, subskrypcję i komentarz, a pewnie, jeśli Wam się podobało, to widzimy się w kolejnym odcinku.
I run away. I run away. I run away.